Co czeka Rosję i świat po Władimirze Putinie?
Putin te błędy powtarza.
Uh, the beginning of the end of Putin.
Putin jest już stary i nie ma co się oszukiwać. W dniu publikacji tego materiału przywódca Rosji ma jakby nie patrzeć siedemdziesiąt lat. Nawet gdyby o siebie dbał, tak jak Joe Biden, więcej niż do osiemdziesiątego, osiemdziesiątego piątego roku życia rządzić nie będzie. Tym bardziej, że on sam musi być w pełni sił, aby tej władzy nie stracić. Gdyby potykał się podobnie jak Biden wychodzący z samolotu, mimo że była to tylko kwestia silnego wiatru, to przecież zaraz w Rosji wszyscy niemal tak jak za Stalina już szykowaliby plan przejęcia władzy. A na szczycie Kremla potencjalnych kandydatów do objęcia po nim stołka wcale nie brakuje. Pośród kandydatów, jak widzicie, jest chociażby Kadyrow, Prigożyn, Patruszew i wiele innych. Do tego dochodzą też teorie takie, jakoby nawet córka Putina była brana pod uwagę. I wiecie, nie byłoby w tym nic dziwnego, bo władza na świecie zawsze się kiedyś zmienia. Rzecz w tym, że ten moment będzie przełomowy dla globalnego pokoju oraz bezpieczeństwa. No dajmy na to, że schedę na Kremlu przejąłby chociażby Kadyrow.
Украина — это закрытый вопрос, да.
Ukraina to już zamknięta kwestia.
Мне интересно Польша, да.
Interesuje mnie Polska. Do czego ona dąży?
Польша, да, чего добивается, да. После Украины, да, если будет команда, да, за шесть секунд, да, покажем вам, на что вы способны, да.
Po Ukrainie, jeśli będzie rozkaz, w sześć sekund udowodnimy, do czego się nadajecie. Lepiej zabierzcie swoją broń i najemników.
Заберите свое оружие, своих наемников, да, и попросите, да, официально извинения за нашего посла, да.
I oficjalnie przeproście naszego ambasadora. Nie zostawimy tego tak.
Просто не оставим, имейте в виду, да.
Miejcie to na uwadze.
No i teraz wyobraźcie sobie, że w rękach takiego szaleńca znalazłby się cały atomowy arsenał Rosji. Allah detonuj! Tak naprawdę sprawa jest poważna i nie myślcie sobie, że Unia Europejska, Stany Zjednoczone czy Chiny na taki wariant nie układają już sobie planów. One są i mają kilka wersji. W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Centrum Strategii i Bezpieczeństwa Scowcroft przy Radzie Atlantyckiej przeprowadziło ankietę wśród stu sześćdziesięciu siedmiu ekspertów w Europie i Stanach Zjednoczonych i zapytało, co ich zdaniem może się wydarzyć na świecie w następnej dekadzie. Dla Rosjan wnioski były szczególnie rozczarowujące. Aż dwadzieścia jeden głosów wskazywało na jakąś formę drastycznych zmian w Rosji, nawet po jej rozpad. Na drugim miejscu był całkowity upadek Afganistanu z dziesięcioma głosami, więc przepaść jest znaczna. Obecna kadencja prezydencka Putina kończy się w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, druga z rzędu, a czwarta w ogóle, więc w teorii byłaby ostatnia. Dlatego właśnie ponownie w dwa tysiące dwudziestym roku zmieniono konstytucję. W efekcie, gdyby Putin zdecydował się ponownie na udział w wyborach, mógłby najpierw rządzić do dwa tysiące trzydziestego roku, a następnie do dwa tysiące trzydziestego szóstego roku, ale miałby wtedy już osiemdziesiąt cztery lata. To zdecydowanie nierealne, zwłaszcza biorąc pod uwagę stan zdrowia Putina, a ten, sądząc po zdjęciach, wcale nie wygląda, jak byłby w świetnej formie. Sam fakt specjalnej walizki na fekalia, aby nikt nie mógł zdobyć informacji o jego zdrowiu, daje wiele do myślenia. Ale skoro już tak gdybamy, to czas zastanowić się, co by faktycznie czekało Rosję po Putinie. Czy może stałaby się jeszcze większym zagrożeniem? Czy może by się rozpadła? Powrót demokracji? To tylko kilka z pytań, jakie można zadać. A ten temat jest ważny także dla Polski, jak i globalnego bezpieczeństwa. Dlatego postanowiłem przyjrzeć się, kto zastąpi Putina oraz sprawdzić, kiedy ten faktycznie od władzy odejdzie. Więc jeśli chcecie poznać odpowiedzi na te pytania, to po wstawce zapraszam Was na mój dzisiejszy dokument. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek mógł powstać między innymi dzięki usługom Surfshark V P N, ponieważ umożliwiło mi to połączenie się z rosyjskim internetem przy użyciu indyjskiego serwera. V P N pomaga omijać blokady geograficzne, więc dla rosyjskich stron nie byłem z Polski, a z Indii. Co także istotne, ten V P N łączy bezpieczeństwo i ochronę, więc pozostaniecie w pełni anonimowi, gdziekolwiek się łączycie, a wasze dane będą bezpieczniejsze. Surfshark V P N to znana i zaufana marka. Przy dosłownie jednym kliknięciu myszki przestaniecie się martwić o własne dane i natrętne reklamy. Blokady geograficzne można też omijać w innych przypadkach. Na przykład Netflix ma różne filmy dla każdego kraju, a część z nich nie jest dostępna w Polsce. Dzięki Surfshark już nigdy więcej nie będzie to dla Was kłopot. V P N ma też wiele innych funkcji, więc sprawdźcie je w wolnej chwili. Sam od czasu, kiedy zacząłem korzystać z V P N-a, czuję się bezpieczniej. A dodatkowo, tak jak mówiłem, mogę wchodzić na rosyjskie strony propagandystów, które często są zablokowane dla użytkowników z zachodu, więc możliwości jest dużo. Zatem korzystając z mojego kodu promocyjnego otrzymacie osiemdziesiąt trzy procent zniżki oraz trzy dodatkowe miesiące za darmo, więc warto skorzystać. A teraz czas na materiał.
Для тех, кто угрожает нам,
Dla tych, którzy nam zagrażają, nie jest widać zrozumiała prosta prawda, że cały nasz naród,
видимо, для них непонятна простая истина. Весь наш народ, все мы росли и с молоком матери впитали в себя традиции нашего народа.
wszyscy my rośliśmy i z mlekiem matki wyssaliśmy tradycje naszego narodu.
Поколение победителей, которые своим трудом, потом и кровью создали нашу страну и передали ее нам в наследство.
Pokolenie zwycięzców swoją pracą, potem i krwią stworzyło nasz kraj i przekazało nam go w spadku.
Wydaje się, że Putin uznał wojnę z Ukrainą za swoją ostatnią misję. Zniszczeniem lub przynajmniej trwałym osłabieniem i upokorzeniem Ukrainy oraz zdobyczami terytorialnymi dla Rosji chce uwieńczyć swoje wieloletnie panowanie. Jeśli zdecyduje się odejść w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, pod względem długości rządów od czasów cara Aleksandra drugiego, Ustępować będzie jedynie Stalinowi, który panował dwadzieścia osiem lat. I choć wydawać by się mogło, że w Rosji nie wszyscy go lubią, tak muszę was zmartwić. Ale ostatecznie sondaże wskazują jasno na coraz większe poparcie dla Władimira Putina, jak i wojny z Ukrainą. On sam przez wielu Rosjan traktowany jest jako wybawiciel. W końcu to za jego rządów nastąpił znaczny wzrost gospodarki Rosji, a co za tym idzie dobrobytu. Dokładne dane na ten temat znajdziecie w moim odcinku pod tytułem dwadzieścia lat rządów Putina. Tak naprawdę putinizm wywarł trwałe piętno na Rosji, przez co kraj ten na długo może pożegnać się z realną demokracją.
Jeżeli nastąpi wymiana przywództwa, to oczywiście nowy lider będzie z automatu słabszy niż obecnie jest Putin. I ten nowy lider będzie musiał budować szerszą koalicję w samej elicie i być może w, na potrzeby społeczne, na potrzeby swojej legitymizacji w oczach społeczeństwa wprowadzać określone elementy liberalizacji do systemu. I na, na przykład uwolnienie Aleksieja Nawalnego byłoby takim symbolicznym, ważnym gestem pod adresem przede wszystkim Zachodu po to, żeby do jakiegoś umiarkowanego, chociażby ograniczonego resetu doprowadzić.
Putin odchodząc z Kremla z pewnością, jak każdy dyktator, będzie chciał zapewnić sobie, jak i swoim bliskim bezpieczeństwo oraz pewne wpływy na aktualną władzę. Jednak kto ma największe szanse na sukcesję po obecnym przywódcy Rosji? No to czas wymienić kandydatów. Pozwoliłem sobie przy każdym z nich dodać własną ocenę co do globalnego bezpieczeństwa oraz poparcia wśród Rosjan, a także prawdopodobieństwo jego wyboru. Myślę, że ułatwi wam to późniejszą osobistą analizę, kto faktycznie zastąpi Putina. U góry ekranu będziecie też mieli czas, jaki zajmie mi opowiadanie wam o poszczególnych kandydatach. Więc zaczynajmy. Nikolai Patrushev to czołowy rosyjski polityk i były funkcjonariusz służb specjalnych. Obecnie jest sekretarzem Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej, organu doradczego w sprawach bezpieczeństwa narodowego. Podlega mu F S B. To postać przesiąknięta fanatyczną wrogością do Zachodu. Wyręcza Putina w wizytach zagranicznych. Ostatnio był na przykład w Iranie czy Chinach. Nie jest to postać, którą widziałbym na szczycie Kremla na dłużej niż kilka lat, ponieważ on sam jest starszy niż Putin. Ma dokładnie siedemdziesiąt jeden lat. Niemniej jako postać przejściowa ma duże szanse. W skali pięciogwiazdkowej oceniłbym je na trzy. Natomiast z uwagi na skrajne poglądy, globalne zagrożenie oceniałbym na cztery, a popularność wśród Rosjan na trzy.
Patruszew jako oficer służb specjalnych ukształtowany, ukształtowany w tej logice K G B, w, w logice funkcjonowania systemu sowieckiego czy, czy Związku Sowieckiego jako mocarstwa. To, co on teraz mówi, a już ma ponad siedemdziesiąt lat, to widać, jak, jak, jak jego umysłowość jest ukształtowana tamtymi czasami. To jest oczywiście, już nie mówimy o Związku Sowieckim, idei komunistycznej, on często używa, powołuje się na działania imperatorów Rosji, carów Rosji, pokazując, jak w historii, jaką dobrą rolę oni odgrywali w historii Europy.
Kolejny w kolejce jest Michaił Miszustin, czyli aktualny premier Rosji. Artykuł dziewięćdziesiąty drugi ustęp trzeci rosyjskiej konstytucji stanowi, że we wszystkich przypadkach, gdy prezydent nie jest w stanie wykonywać swoich obowiązków, są one tymczasowo wykonywane przez premiera. On sam to typowy kremlowski urzędnik. Łysy, krzepki i do tego służy jako lojalny menadżer kryzysowy, pracujący nad zminimalizowaniem ekonomicznych skutków zachodnich sankcji. Postać chyba najmniej groźna, ale wcale nie jest pozytywnie nastawiony do Zachodu. Niemniej globalne zagrożenie z jego strony to jedna gwiazdka. Popularność wśród Rosjan dwie gwiazdki, a szansa na chwilowe przejęcie władzy cztery gwiazdki.
I wreszcie kandydatka numer trzy. Piękna mieszkanka luksusowego zamku strzeżonego przez smoka i otoczonego wrzącą lawą. Oby to nie ostudziło waszego entuzjazmu.
Brawa dla Jewgenija Prigozhina.
Na kogo padnie wybór? Kandydatka numer jeden, kandydatka numer dwa, czy kandydatka numer
Idealny opis Kremla. Brakuje tylko lawy. Ale już tak na serio. Kolejny to oczywiście Jewgienij Prigożyn, założyciel grupy Wagnera, czyli prywatnej armii, która ostatnio poniosła ogromne straty w Bachmucie. Niemniej jeszcze do niedawna były to najbardziej brutalne, ale także najbardziej skuteczne jednostki, które brały udział w wojnie. Prigożyn sugeruje koniec misji jego prywatnej armii na wojnie na Ukrainie. Kucharz Putina obwinia też rosyjskich dowódców o porażkę podczas walk pod Bachmutem, którzy, jak sam stwierdził, sabotują jego działania, co może mieć związek z walką o władzę na Kremlu. Kilka dni przed publikacją tego materiału zaatakował publicznie wojska Kremla, jakoby te nie były w stanie samodzielnie osiągać sukcesów na froncie. Dokładnie tak brzmi cytat. Gdyby dziś działało tam od trzech do pięciu prywatnych firm wojskowych, takich jak Grupa Wagnera, to myślę, że już wypukiwalibyśmy skarpetki w Dnieprze. Być może Prigożyn spróbuje odbudować teraz swoją siłę, aby później przejąć stery po Putinie. Tutaj szansa na przejęcie władzy to dwie i pół gwiazdki, zagrożenie trzy gwiazdki i sympatia narodu też dwie i pół gwiazdki.
Z tego wynikają pewne konsekwencje polityczne, bo Prigożyn już upubliczniając się, taki, mówiąc otwarcie, przyznając się na przykład już w końcu do ingerencji w amerykańskie wybory i, i, i stwierdził, że my, ja i tak dalej będę to robił, to no, pokazuje swoją taką pozycję w systemie też, że jest trochę obrońcą i pomocnikiem Kremla.
Dmitrij Miedwiediew, były prezydent Rosji, jeszcze do niedawna jedna z najbardziej oddanych osób Putinowi. Dziś jednak obecny zarządca kraju stara się go trzymać na dystans. Przed wybuchem wojny dwadzieścia dwa i siedem dziesiątych procent respondentów deklarowało zaufanie do Miedwiediewa, a do dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku poziom zaufania wzrósł do trzydziestu siedmiu i dziewięciu dziesiątych procent. Dziś wynosi on około trzydzieści procent.
Zdecydowanie jest to postać znana Rosjanom, a jego rządy były oceniane dość pozytywnie z uwagi na rozwój oraz względnie dobre kontakty z Zachodem. Ten jednak obecnie mocno się zradykalizował. A tu macie tylko kilka z jego tweetów od ataków na Polskę, Zachód, bomby atomowe i tym podobne. Jego szansa na przejęcie władzy to trzy gwiazdki, sympatia wśród Rosjan trzy i pół gwiazdki, natomiast zagrożenie dla globalnego pokoju trzy gwiazdki. Ramzan Kadyrow. Choć jest prymitywnym propagandystą reżimu, jego kanał Telegram ma ponad dwa i sześć dziesiątych miliona obserwujących.
Я хочу прокомментировать слова этого шизофреника, да, председателя правительства да, в Польше, да, он говорит, да, что надо поддержать Ичкерию, да, он.
Chciałbym skomentować słowa pewnego schizofrenika, premiera Polski. Mówi, że ludzie muszą wspierać Iczkerię.
У меня вопрос, да, где вы были, когда мы воевали за Ичкерию, да, когда мы, да,
Mam pytanie, gdzie byłeś, kiedy walczyliśmy o Iczkerię? Kiedy broniliśmy interesów niepodległościowych?
отстаивали интерес независимости, почему, да, европейские государства, да, в том числе и Ukraina, да, не поддержала нас, да.
Dlaczego państwa europejskie, w tym Ukraina, nie poparły nas?
И сегодня вдруг вы решили, да, поддержать, да, <laughs> несуществующее государство.
A dziś nagle postanowiłeś wesprzeć nieistniejące państwo.
Kadyrow może liczyć na poparcie około piętnastu procent społeczności muzułmańskiej zamieszkującej Rosję oraz potencjalnie Rosjan o skrajnych poglądach, chociaż w rzeczywistości on sam jest znienawidzony nawet przez Czeczenów, już nie mówiąc o innych wyznawcach islamu. Dysponuje pieniędzmi i zasobami ludzkimi, które w teorii mogłyby mu zapewnić kontrolę nad częścią Rosji. Tutaj szanse na jego sukcesję oceniam na jedną gwiazdkę, sympatię na półtorej gwiazdki, a zagrożenie tak na pięć gwiazdek z uwagi na jego skrajne poglądy. Aleksiej Diumin uratował Putina przed nocnym atakiem niedźwiedzia polarnego. Lubi przyrodę tak samo jak aktualny przywódca Rosji. Zasmakował sukcesu na polu bitwy jako dowódca sił specjalnych w operacji aneksji Półwyspu Krymskiego w dwa tysiące czternastym roku. Dwa lata później Putin mianował go gubernatorem obwodu tulskiego. Diumin jest według niektórych relacji ulubieńcem Putina, ale jego preferowany status naraziłby go na niebezpieczeństwo, gdyby na Kremlu wybuchła walka o władzę. On sam ma poglądy podobne do Putina, więc zmiana na niego zbyt wiele w polityce Rosji by nie zmieniła. Szansa na przejęcie roli głowy państwa – cztery gwiazdki. Globalne zagrożenie – trzy gwiazdki. Sympatia pośród Rosjan – także trzy gwiazdki. Potencjalnych kandydatów, jak i scenariuszy jest znacznie więcej. Córka Putina, Katerina Tichonowa, mogłaby zastąpić go na czele partii Jedna Rosja. Tichonowa jest osobą, co do której byłby konsensus kremlowskich decydentów. W grze wciąż pozostaje Aleksiej Nawalny czy Michaił Chodorkowski o nieco bardziej prodemokratycznych poglądach. Niewykluczone, że pojawi się też nowa postać, która Rosję ułoży na nowo. Jednak na to bym nie liczył, ponieważ Rosjanie pałają do Zachodu coraz większą nienawiścią, a starzy próbują przekazywać młodym, że Zachód, niszcząc Z S R R, chciał i dalej chce zniszczyć Rosję oraz jej kulturę. Te wartości wpaja też Putin, jak i całe jego najbliższe otoczenie, więc nagłe pojawienie się demokraty u góry, który współpracowałby z Zachodem, Osobiście uważam za mało prawdopodobne, ponieważ wówczas wybuchłaby w kraju wojna domowa i kto wie, być może ten wtedy faktycznie by się rozpadł. Być może najbliższą historyczną analogią do autorytarnego Putina jest historia Stalina, którego śmierć w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku wywołała walkę o władzę, w której krótkotrwała tak zwana trojka zakończyła się egzekucją jednego z jej członków, znienawidzonego byłego szefa tajnej policji, czyli Berii, ostatecznie wyłaniając Chruszczowa jako głównodowodzącego Z S R R. Teraz ewentualny podział ról na Kremlu według tej analogii także jest możliwy. Już w najbliższy wtorek dwudziestego pierwszego lutego Władimir Putin w dzień ważnej deklaracji Bidena w Polsce wygłosi orędzie do Zgromadzenia Federalnego, czyli Dumy Państwowej i Rady Federacji. Jego przemówienie ma być transmitowane przez trzy rosyjskie stacje telewizyjne. Oba przemówienia według doniesień mają zawierać jedno główne motto przewodnie. Przegrana Rosji w wojnie z Ukrainą może oznaczać koniec jej istnienia. Brany jest także pod uwagę wariant wprowadzenia stanu wojennego i powszechnej mobilizacji oraz potencjalnych zmian na stanowiskach kierowniczych. Czy tak faktycznie będzie, o tym przekonamy się już dwudziestego pierwszego lutego, czyli dzień po publikacji tego materiału. Tak naprawdę, jaka będzie Rosja po Putinie, to już wiele zależy od tego, ile jeszcze potrwa wojna na Ukrainie i czy Rosjanie faktycznie odczują jej skutki. Na ten moment, jak twierdzi Bank Światowy, spadek gospodarczy jest nieznaczny, a przewidywania były dużo bardziej drastyczne. Rosję wciąż stać na to, żeby tą wojnę ciągnąć jeszcze latami. Pytanie tylko, kto ją faktycznie dokończy. Czy będzie to Putin, czy może ktoś inny? Jak informuje polski minister Stanisław Żaryn, w serwisach społecznościowych są aktualnie promowane fałszywe informacje o planach dokonania przez Polskę napaści zbrojnej na Białoruś.
Вы ему передайте там по своим каналам, мы его в Минске готовы принять и серьезно поговорить, если он хочет мира в Украине.
Przekażcie mu tę wiadomość swoimi kanałami. Jesteśmy gotowi przyjąć go w Mińsku i przeprowadzić poważną rozmowę. Jeśli on chce pokoju w Ukrainie i nawet Putin przyleci tutaj do Mińska i spotkamy się w trójkę tutaj w Mińsku.
И даже Путин подлетит в Минск и встретимся здесь втроем. Два агрессора и миролюбивый президент.
Dwóch agresorów i miłujący pokój prezydent.
И вот здесь, в вашем присутствии, втроем, я вам гарантирую, что Владимир Владимирович Путин сюда приедет.
I tu w waszej obecności nasza trójka. Gwarantuję, że przyjedzie Władimir Władimirowicz Putin, usiądziemy we trójkę i rozwiążemy cały problem.
Мы втроем сядем и решим проблемы. Все проблемы решим.
Wszystkie problemy rozwiążemy tutaj.
Нет, он сюда не поедет. А ради прекращения войны, ради того, чтобы не гибли люди, стоило бы, он останется в Польше.
Nie, on tu nie przyjedzie. Chociaż dla zakończenia wojny, dla powstrzymywania śmierci ludzi, byłoby warto.
Потому что Польша – гиена Европы.
On, Biden, zostanie w Polsce, bo Polska jest hieną Europy.
И она сегодня, прежде всего,
Dziś odgrywa najbardziej aktywną rolę zmierzającą do eskalacji wojny w Ukrainie.
занимает вот эту самую активную роль, играет по эскалации войны в Украине.
Jesteśmy ostatnio głównym celem tych ataków, a prawie każdy na Kremlu uważa, że nasza rola w tym konflikcie jest znacząca. Więc tutaj w dłuższej perspektywie należałoby się zastanowić, jaka przyszłość czeka relacje polsko-rosyjskie, bo to może być naprawdę skomplikowany temat, nawet po zakończeniu wojny. Rosję po Putinie czeka wiele zmian, a czy będą one pozytywne czy negatywne, to już czas pokaże, ale z pewnością wszyscy je odczujemy i będzie to wydarzenie o nadzwyczaj ważnym w skali globalnym znaczeniu. To by było na tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.